Maj dwa tysiące dziesiątego roku długo utkwi nam w pamięci. Po ulewnych deszczach wygląda to tak, ale to nie tylko ulewne deszcze, bo tutaj nie tylko żywioł jest winien temu, ale przede wszystkim nasza rzeczywistość, grupa pewnych ludzi, którzy nie dopełniając swoich obowiązków, wszystko totalnie olewają. O, to jest pompa, którą udało mi się po czterdziestu sześciu godzinach załatwić od momentu pierwszej, pierwszego apelu, pierwszego telefonu o pompę, żeby ratować to wszystko. Gdyby nie dziennikarka jednej z gazet, może do teraz tej pompy by nie było. Ale pompa pompuje już w tej chwili dwadzieścia dwie godziny i efekt jest jaki jest. To jest nasz garaż. W ostatnim momencie udało się wynieść co pewne rzeczy. Ratowaliśmy to do samego końca, bo wydawało się, że damy radę. Mój piękny ogród, w którym tyle krwawizny, tyle potu, tyle radości z wykonania mojej roboty. Oczko, rybki, które może gdzieś tam pod nogami już pływają. Dom, opona, która powinna wisieć pół metra nad ziemią, w tej chwili jest pół metra pod wodą. Oczka w ogóle nie widać. To jest nasz, nasza lauba. Wszystko pod wodą. Takie coś jeszcze nie było. Wydawało mi się, wszystkim się wydawało, że gorzej niż dziesięć lat temu z kawałkiem nie może być, a jednak. Z tym, że tutaj kopalnia za wszystko odpowiada, bo już wtedy była mowa o przepompowni, która miała być budowana. Zrobili dwie pompy doraźnie, tak to wszyscy, wszyscy mówili, a w najbliższym czasie miało być budowane wielka przepompownia. I tak to jest, jak jest. No i się stało.
Moim zdaniem powinny lecieć głowy. Za wypadek na kopalni zwalniają. Za jakiekolwiek inne wykroczenia zwalniają. Ukradniesz coś w sklepie, to cię zwolnią. Wyniesiesz coś z kopalni, klocek, to cię grożą ci zwolnieniem. Pytanie, dlaczego tutaj nikt w tej chwili nikogo nie zwolni, albo co najmniej nikt nie ponosi konsekwencji za takie coś. To jest droga dom. Proszę zobaczyć naszego pieska, którego w ostatnim momencie żona uratowała. On już tak jest dwa dni. Nie wiem, jak długo jeszcze będzie, bo woda w tej chwili po tylu godzinie pompowania praktycznie nie zeszła. Z tego, co ojciec mówił, jeszcze troszeczkę poziom się podniósł. No w tej chwili poziom stoi wody, no także jesteśmy pełni nadziei, że może zacznie ta woda schodzić. Mówię, dwadzieścia dwie godziny pompowania. Argo, co byś ty powiedział na to wszystko, gdybyś mógł mówić, co? Argo.